Dzisiaj mam wielką przyjemność zaprosić Państwa na niebywały zabieg radiofrekwencji igłowej Morfeusz osiem. To zabieg, który mega poprawia skórę, który napina i rewitalizuje. Zawsze jest zabiegiem numer jeden i od niego właśnie zaczynamy poprawę naszej jakości skóry. Radiofrekwencja Morfeusz to nic innego jak wykorzystanie bipolarnego prądu, który w odpowiednim stężeniu i z odpowiednią wartością zaczyna wnikać przy użyciu odpowiednich igieł do skóry. Zabieg jest w pełni bezpieczny, w pełni kontrolowany. Tysiąc razy na sekundę kontrolowana jest jakość tego prądu i ilość tego prądu, która podawana jest do skóry. Wskazania do zabiegu prawie wszystkie. Zarówno jako działanie anti-aging, do poprawy jędrności, do poprawy jakości skóry i napięcia. Niszczymy tym zabiegiem wszystkie przebarwienia, niszczymy naszą starość. Zabieg możemy wykonywać nie tylko na twarzy, ale również możemy wykonywać go na ciele. Zarówno dekolt, dłonie, jak i ramiona, brzuch i nogi to są obszary, którym również możemy poddać zabiegowi Morfeusz osiem. Oczywiście zmieniamy głowicę, zmieniamy natężenie prądu i szybkość i głębokość wnikania igieł, ale zabieg jest na każdy obszar naszego ciała. Wnikanie igieł do skóry powoduje niewielką tkliwość, która jest bardzo mało odczuwalna przez pacjenta wtedy, kiedy nałożona jest maść ze znieczuleniem. Podczas zabiegu, w zależności od obszaru, zmieniamy parametry. To wielka zaleta tego urządzenia, dlatego że możemy wnikać igłami od zero przecinek pięć milimetra do siedmiu milimetrów, a to ma duże znaczenie, jeżeli chodzi o poprawę jakości skóry i obszar, który chcemy poprawić. Musimy też wziąć pod uwagę, że radiofrekwencja Morfeusz osiem nie tylko naprawia i ujędrnia skórę, ale również likwiduje tkankę tłuszczową. I w zależności od tego właśnie, jak głęboko będą wnikały igły do tkanki, takie będzie ich działanie. Przed zabiegami przy użyciu nowoczesnych technologii, a takimi właśnie jest radiofrekwencja Morfeusz osiem, należy przynajmniej trzy dni przed zabiegiem jak najwięcej pić wody, odstawić alkohol, no i informować lekarza o tym, czy zażywamy jakieś medykamenty. Po zabiegu oprócz delikatnego zaczerwienienia i niewielkiego obrzęku nie dzieje się nic. Uczucie ciepła Rozpulchnienia, zaczerwienienia znika dosłownie do jednej doby. Na drugi dzień możemy zrobić makijaż i możemy ruszyć do pracy. Zabiegi należy powtarzać. Wykonujemy je w pewnych seriach. Pierwszy zabieg, za miesiąc wykonujemy drugi zabieg i za mniej więcej trzy lub sześć miesięcy wykonujemy trzeci zabieg. Ja zapraszam potem moich pacjentów zawsze raz do roku na powtórkę. Rzeczywiście z wielką radością wracają pacjenci, dlatego że widzą bardzo ładną poprawę jakości tej skóry, widzą to, czego oczekują od tego zabiegu. A radiofrekwencja Morpheus osiem przynosi naprawdę obiecujące i widoczne efekty.